I cześć ponownie, witajcie moi drodzy. Tym razem widzimy się przez kamerę numer dwa. Ja za-, rzadko mam okazję wystąpić na naszej scenie, zazwyczaj prowadzę to wydarzenie, e, z kamery numer jeden, natomiast dzisiaj mam okazję opowiedzieć Wam troszeczkę o sztucznej inteligencji, no bo jak mogłaby być konferencja o, e, marketingu, sprzedaży, e, employer brandingu bez, e, tematu sztucznej inteligencji. E, Ja nazywam się Karol Stróż, jak już pewnie dzisiaj mogliście to usłyszeć nie raz, i w Sharebee odpowiadam za rozwój, e, naszej platformy. E, A co w tej platformie ma wspólnego, e, sztuczna inteligencja, o tym opowiem Wam, e, pod koniec, m, swojego wystąpienia. Kiedy rozmawiamy o sztucznej inteligencji w social mediach, e, bardzo często przejawia się temat, e, autentyczności. I niewątpliwie jest to bardzo słuszne, e, bardzo ważne, żeby o tym w ogóle rozmawiać. Natomiast najczęściej ta autentyczność stawiana jest pod dużym znakiem zapytania i o tym, e, często rozmawiamy, że A I zagraża tej autentyczności. Natomiast o jakiej autentyczności my dziś możemy mówić, kiedy żyjemy w dobie, e, czasu, w takich czasach, gdzie to maszyny piszą już wiersze, a my coraz częściej komunikujemy się wyłącznie przez emotikony. No i oczywiście temat jest, y, długi i moglibyśmy o tym poświęcić całą konferencję. Ja natomiast, y, mam kilka, y, refleksji, ale też kilka narzędzi, które moim zdaniem mogą, y, w tej autentyczności, w budowaniu marki osobistej na LinkedInie, w ogóle w social mediach Was wspierać. Natomiast zanim do tego przejdziemy, e, krótkie pytanie do Was. Napiszcie proszę na czacie, e, czym dla Was jest w ogóle autentyczność? Czy to, e, sam fakt, że jest to człowiek, czy to jest obiekt, czy, e, być może historia, która za nim stoi. E, I na, e, mm, żeby o tym porozmawiać, mam taki przykład. Pewnie wszyscy znacie obraz Salvadora Mundi, e, Leonardo da Vinci, najdroższy obraz sprzedany w historii ludzkości, czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów. I abstrahując od, e, fanaberii, e, Saudyjczyków, którzy kupili ten obraz za taką kwotę, ja zastanawiam się nad tym, e, co powoduje, że ten obraz jest tak drogi. Czy sam fakt tego obiektu, o którym mówię, e, jest to obraz wykonany najlepszą techniką na świecie? E, niewątpliwie jest to piękne, piękne dzieło, natomiast czy jest to najlepsza technika na świecie? Pewnie, Tutaj specjaliści mogliby się na ten temat wypowiedzieć. Czy jest najpiękniejszym obrazem? Niewątpliwie jest bardzo ładny, ale czy za taką wyceną nie stoi autor tego obrazu, czyli Leonardo da Vinci i cała historia, która za tym obrazem stoi? I drugim przykładem i astronomiczną wyceną takiego obrazu jest historia obrazu dziewczynki z balonikiem Banksiego. I oczywiście ciężko mówić o Banksim w kontekście autentyczności, bo go nawet nie znamy. No właśnie, ale czy to wręcz nie pokazuje tego, że autentyczność to nie tylko kwestia samego obiektu, ale znów historii, która za nim stoi. Za Banksim stoi zdecydowanie autentyczna historia, spójna w swoim przekazie. Jego dzieła pokazują nam wyzwania naszej codzienności współczesnych czasów. I ostatni obraz. Zobaczcie, moi drodzy, równie unikalna technika tworzenia. To jest Leonid Afremow, malarz, który ma swoją specyficzną, unikatową technikę tworzenia obrazów, a sprzedaje je po sto siedemdziesiąt osiem dolarów w swojej internetowej galerii. Wszystkie te obrazy wykonane są w pewien sposób techniką unikatową, opowiadają różne historie, niewątpliwie są świetne jakościowo, natomiast mają astronomicznie różne wyceny. Leon, Salvador Mundi czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów, dziewczynka z balonikiem milion czterysta dolar, milion czterysta tysięcy dolarów i Leonid Afremow sto siedemdziesiąt osiem dolarów. No właśnie, czy to tylko obiekt determinuje autentyczność, czy historia, która za nim stoi? Co zatem kupujemy? Zobaczcie też na wycenę dziewczynki z balonikiem, kiedy zadziała się ta historia. Kiedy obraz y, zniszczył się w swojej ramie podczas, y, podczas aukcji, jego wycena sięgnęła finalnie dwudziestu pięciu i cztery milionów dolarów i czterystu tysięcy, co czyni tę wycenę jeszcze dużo większą właśnie dzięki tej historii. Moim zdaniem właśnie kupujemy najczęściej historię i to ta jest autentyczna. Dopóki o to dbamy, żeby w naszym przekazie historia była autentyczna, ten obiekt, sami my i sam, sama forma tego, co chcemy przekazać, schodzi na drugi plan. Natomiast czemu my w ogóle tym technologiom tak słabo ufamy? I tu mam pewną historię. Pewnie wszyscy znacie ten produkt, pewnie nie raz korzystaliście z tego produktu, pewnie nie w jednym domu, z którego, z których właśnie nas dzisiaj oglądacie. Taki produkt jest, a mianowicie jest to ciasto w proszku. Ciasto w proszku, które wymyślono niemal siedemdziesiąt lat temu, miało być genialnym produktem, sukcesem, który zrewolucjonizuje amerykański rynek i amery- życie, codzienne życie gospodyń domowych w Ameryce. Co się okazało, kiedy firma General Mills wypuściła swój pierwszy, swoje pierwsze ciasto w proszku na rynek, okazało się totalną klapą. I na szczęście twórcy tego produktu, zamiast rozłożyć ręce i powiedzieć, dobra, zrobimy coś innego, zaczęli to badać, dlaczego tak się stało.
I okazało się, że dzięki badaniom rynku, badaniom konsumentek zrozumieli, że to wsypanie proszku, dolanie wody, a potem wsunięcie tego do piekarnika i wyciągnięcie ciasta jest zbyt proste. Okazało się, że te gospodynie domowe wówczas w Ameryce nie czują swojego wkładu, swojego udziału w pieczenie tego ciasta. I co ta firma zrobiła? Na szczęście nie porzuciła całego projektu, natomiast zbadali to i stwierdzili, że konsumentki potrzebują czuć właśnie ten swój udział. Co zrobiono? Przebadano to odpowiednio i dodano pewien składnik i dziś tak po siedemdziesięciu latach wystarczy, że wsypujemy proszek, dolewamy wody i dorzucamy świeże jajko. Okazało się, że w pierwszym prototypie tego produktu jajko było już w tym proszku i niczemu to nie ujmowało, jeżeli chodzi o jakość tego produktu. Dzisiaj dodajemy jajko, świeże jajko do tego ciasta i cieszymy się produktem w proszku. To właśnie wasz udział, ten human touch jest istotny w tych technologiach, które zmieniają nasze życie. Okazało się w tym przypadku, że dodanie prostego zabiegu wbijania jajka zrewolucjonizowało podejście do tego produktu i tak dziś cieszymy się nim na własnych półkach. Drugą historią, która za tym wszystkim stoi, jest mój wyjazd na rowery. Byłem miesiąc temu na rowerach w, nad jeziorem Garda. Jeździliśmy po Dolomitach z kolegami, zjeździliśmy cztery piękne szczyty. Natomiast były to elektryki. I być może teraz wielu was, z Was jest rozczarowanych, bo elektrykiem to przecież się nie liczy. No i być może tak jest. Natomiast frajdę mieliśmy świetną, ale elektryków nie wzięliśmy po to, żeby wysilić się mniej, czy żeby zmęczyć się mniej, czy żeby napracować się mniej. Wzięliśmy je po to, żeby osiągnąć więcej i tak te nasze cztery dni w Dolomitach skutkowały spalonymi tysiącami kalorii, a dzięki temu zamiast zrobić kilometrów piętnaście po tych górach, zrobiliśmy dziennie czterdzieści, pięćdziesiąt i więcej i dzięki temu zobaczyliśmy piękne widoki z, ze szczytów okalających jezioro Garda. I tu w tym przykładzie technologia nam bardzo pomogła, nie zastąpiła nas, pomogła nam osiągnąć dużo, dużo więcej i mieć z tego po prostu frajdę. No właśnie, ale spotkaliśmy się po to, żeby porozmawiać o A I w mediach społecznościowych. Nie będziemy rozmawiać generalnie o sztucznej inteligencji, natomiast gdzie użyć tego A I w naszych codziennych pracach w mediach społecznościowych. W Sharebee zajmujemy się programami ambasadorskimi, dlatego też o programach ambasadorskich chciałbym Wam trochę poopowiadać.
O przeko- I taki program ambasadorski składa się z pewnego cyklu, swoje, z kilku etapów swojego życia. O pierwszym z nich mówił dzisiaj już Marcin, jak przekonywać zarząd do e, takich programów ambasadorskich. Ja o tym już dzisiaj nie będę mówił. Następnie e, występuje rekrutacja i onboarding. Mówiła o tym Renata, Irena i Rafał. E, po tym, e, po rekrutacji ambasadorów, kiedy już wybraliśmy tę grupę, potrzebny jest dobry start takiego programu. O tym być może chwileczkę opowiem w mojej prezentacji. I mm, po tym starcie następuje rozruch, testowanie mm, tych działań w Employee Advocacy w waszych firmach. Po jakimś czasie niestety e, następuje zazwyczaj spowolnienie i spadek entuzjazmu. To spowodowane często jest tym, że być może różnie zrozumieliśmy te swoje oczekiwania, założenia do programu, być może czas, codzienna bieżączka zajmuje nas na tyle, że nie możemy się na tyle zaangażować. Natomiast to jest bardzo istotny moment, bo wtedy jesteśmy w stanie zrozumieć, co robimy, jak to robimy, co osiągamy, jakie efekty i co powinniśmy zmienić w naszym programie. I o tym też chwilę będę dzisiaj mówił. Po tym, jak zrozumiemy to dobrze, oczywiście występuje znowu wzrost zaangażowania, kiedy zastanowimy się, jak animować tę grupę. O tym też dzisiaj i jakie narzędzia w tym będą Was wspierać. No i być może to niefortunnie często nazywamy takim szóstym etapem naszego programu ambasadorskiego jest tak zwana higiena tej bazy ambasadorów, doproszenie nowych ambasadorów, tak zwanej świeżej krwi, do udziału w programie. I co ważne, te etapy nie kończą się na tym, tylko zaczynają się układać w pewien cykl i, a, i w ten sposób e, utrzymujemy zaangażowanie w tych programach ambasadorskich. No i jak dzisiaj A I może pomagać w tych etapach, na poszczególnych etapach programów ambasadorskich? O tym za chwilę. Na pewno, tak jak mówiłem, nie będę mówił o przekonywaniu zarządu. Tutaj jeszcze nie znalazłem odpowiedniego narzędzia A I, które mogłoby w tym pomóc. Jak takie macie, to podeślijcie, chętnie będziemy z tego korzystać. Więc przejdźmy do punktu rekrutacji i onboarding. No i jak my to mówimy dzisiaj w Sharebee, chińscy ochotnicy nie będą się angażować. Dlatego my zachęcamy Was do tego, żebyście mm, wy też zachęcili swoich y, pracowników, swoich współpracowników do zaangażowania w program ambasadorski. Y, To nie powinny być osoby wskazane palcem, że ty i ty i ty będziecie y, teraz ambasadorami w naszej firmie. Jak to zrobić? No oczywiście istotna jest komunikacja. Dobry start takiego programu nie jest łatwy. Ważne, żeby w takiej komunikacji przekazać to, co w tym programie jest dobre dla firmy, ale także dobre dla ambasadorów. Jak to zrobić? No tutaj pomysłów jest bardzo dużo. Natomiast e, przydaje się tutaj też A I. Ostatnio rozpoczęliśmy świetny program ambasadorski e, z globalną firmą e, logistyczną, której nazwę za chwilę zobaczycie. E, no i wyzwaniem było to, żeby zrekrutować ambasadorów z wielu różnych krajów. Bardzo zależało nam na tym, żeby ta rekrutacja poszła sprawnie, żeby zgłosiło się jak najwięcej osób. No ale że nie we wszystkich z tych języków mówimy, a zależało nam na tym, żeby zrobić to w formie wideo. Z pomocą przyszła nam sztuczna inteligencja i w ten oto sposób zrobiliśmy zaproszenie.
Bonjour Astra, Zeit zu zeigen, wer hier die besten Inhalte zur Logistik bereitstellt. Я знаю, что вы делаете фантастические вещи и vengo a invitarlos a unirse a otra propuesta asombrosa. نحن بندخل مستوى جديد من الترويج لعلامتكم. Logistyka tego programu? Szczegóły znajdziecie w treści tej wiadomości. See you on the road on LinkedIn.
I jak widzicie, e, mówiłem w kilku językach. To nie jest tak, że przez weekend zrobiłem kurs arabskiego, chociażbym chciał, to jednak tak płynnie jeszcze bym nie mówił. E, I w ten oto sposób zrekrutowaliśmy ambasadorów dla firmy Astra z dwunastu krajów. Wykorzystaliśmy do tego aplikację HeyGen, którą na pewno już znacie. E, tu konkretny przykład, jak wykorzystać to w waszej codziennej pracy. E, lokalne języki do lokalnych odbiorców na pewno e, skutkowały tym, że mieliśmy sporo zgłoszeń z różnych krajów. Bardzo fajnie odebrane u klienta, bardzo fajnie odebrane w lokalnych krajach, gdzie postaraliśmy się przynajmniej mm, mówić w lokalnym języku. Czy to ujmowało mojej autentyczności? Ja uważam, że ten mail był dzięki temu dużo, dużo lepszy, dużo lepiej zaangażował tych ludzi, a mojej autentyczności nie ujął. Napisaliśmy o tym, że było to wygenerowane przez sztuczną inteligencję, wszyscy o tym wiedzieli i wydaje mi się, że efekt osiągnęliśmy świetny. Drugim narzędziem, które przydaje się w programach ambasadorskich, jest takie do analizy ambasadorów. Jeżeli już macie zrekrutowane osoby i chcielibyście zobaczyć, co może ich motywować, jakimi są osobami, jak się z nimi komunikować, co ich przekonuje, co nie, polecam Wam narzędzie Crystal. Narzędzie Crystal e, początkowo służyło do wspierania handlowców, po to, żeby na bazie profilu na LinkedInie dowiedzieć się, jak z taką osobą się komunikować, przeanalizować jego osobowość na, na podstawie tego, co publikuje i dać Wam kilka insightów, jak rozmawiać z taką osobą. Równie dobrze działa to w przypadku analizy ambasadorów. Serdecznie polecam. Tutaj przykład prof-, analizy profilu Sylwii Chmielewskiej, która organizuje to nasze wydarzenie. Jak sama mi powiedziała, w dużej części się zgadza, więc narzędzie całkiem skuteczne.
Drugim narzędziem, do, y, takim zestawem narzędzi, do których chciałem Was zachęcić, jest y, szukanie y, treści. Programy ambasadorskie żyją dzięki treściom. Najważniejsi w nich są ludzie, ale ci ludzie powinni mieć co publikować. I z doświadczenia wiem, że to publikowanie nie jest najprostsze, jeżeli chcemy utrzymywać systematyczne publikacje, być aktualnym na rynku, wiedzieć, co się dzieje, wiedzieć, co zadziała do waszych odbiorców. Dobrze jest poszukać takich pomysłów na treści. I tutaj z pomocą na szczęście przychodzi nam gro rozwiązań, które jest w stanie odpowiadać Wam, jakich treści szukają Wasi odbiorcy. Ja serdecznie polecam przede wszystkim BuzzSumo, Answer the Public i Google Trends. Dodatkowo fajne treści, fajne pomysły na treści znajdziecie dzięki Feedly i Quorze. Tam coraz częściej mm, można znaleźć pytania, które Wasze e, grupy docelowe zadają, co ich trapi, na co nie mogą znaleźć odpowiedzi i wystarczy, że chociażby to mm, przekujecie na swój pomysł na e, treść. No właśnie, z tym publikowaniem e, idzie e, często słabo, właśnie kiedy tych treści zbyt dużo jest być może generycznych, e, one e, nie mm, mówią o tym, o czym chciałby usłyszeć wasz odbiorca. E, Być może te treści są czasami zbyt marketingowe, e, które mówią o tylko o waszych firmach. Jeżeli tak jest, warto poszukać i zdywersyfiko- pomysłów i zdywersyfikować sobie te tematy, na które piszecie, e, i dostarczyć je waszym ambasadorom. Jeżeli macie już pomysły na treści, jeżeli macie już treści, dobrze je też sobie przeanalizować pod kątem sentymentu, żeby wiedzieć, czy piszecie w sposób optymistyczny, być może pesymistyczny, czasami profesjonalny, radosny. Tych tonów jest bardzo dużo. Dobrze jest sobie przeanalizować sentyment takich treści. I takim narzędziem, które jest bezpłatne i w dużej mierze możecie z niego skorzystać, jest Monkey Learn, gdzie wystarczy, że wkleicie swoją treść swojego posta, a on przeanalizuje jego treść pod kątem czy to czytelności, ale także właśnie sentymentu treści. A jeżeli właśnie mówimy już o czytelności, to jeszcze serdecznie polecam Wam polskie narzędzie Jasnopis, które równie dobrze opowie Wam o tym, czy ten tekst jest czytelny. Co to znaczy? Czy osoba bez wyższego wykształcenia, kierunkowego wykształcenia w tym obszarze jest w stanie go zrozumieć. Im prościej napiszecie, tym ocena będzie lepsza. Jasnopis potrafi Wam powiedzieć, jaki jest poziom trudności tego tekstu, ale też wskazać konkretnie akapity czy słowa do poprawy. Serdecznie polecam, w Polsce działa, dla polskiego języka działa to naprawdę świetnie, a jeżeli szukacie podobnych narzędzi dla języka angielskiego, to polecam chociażby Hemingway Editor albo też na pewno dobrze znany Grammarly, który nie dość, że jest w stanie ocenić Wam treść, czytelność tego tekstu, to jeszcze dzisiaj właśnie dzięki sztucznej inteligencji przepisać go za Was, określając konkretny ton komunikacji.
Social media, A I nie mogłoby się obyć też oczywiście bez multimediów. Jesteśmy codziennie zalewani nowymi technologiami do generowania treści do social mediów właśnie dzięki A I. Ja zebrałem ich kilka podstawowych, ale w mojej ocenie też zdecydowanie najlepszych właśnie do tego, żeby wygenerować sobie treści do waszych publikacji, czy właśnie do publikacji waszych ambasadorów. Serdecznie polecam moim takim najciekawszym odkryciem, które naprawdę generuje treści ciężko odróżnialne od rzeczywistych zdjęć, jest Adobe Firefly, w którym wygenerowałem już nie jedno zdjęcie, które jest na moim profilu i do tej pory naprawdę ciężko jest dostrzec, że wygenerowane zostało przez A I. Niektóre z pozostałych mają taką pewną manierę, że z daleka jeszcze widać zdjęcia czy grafiki wygenerowane właśnie przez konkretny model. Natomiast Adobe Firefly radzi sobie z tym niesamowicie dobrze. I takim jeszcze fajnym odkryciem jest Ideogram, który również radzi sobie z tym wyzwaniem coraz lepiej. Dodatkowym narzędziem, które przydatne jest do mediów społecznościowych, a odkryłem je stosunkowo niedawno, jest Piktochart. Narzędzie do generowania wielu rzeczy, do generowania grafik, do generowania filmików i tak dalej. Natomiast ja w nim odkryłem niedawno nową funkcję generowania infografik w locie. Konkretnie całych infografik na zadany temat. Nie dość, że Piktochart potrafi dobrać treść, dobrać szablon, ułożyć to wszystko jeszcze w jedną całość, to jest to naprawdę zjadliwe. Być może nie będzie to bardzo e, głębokie zrozumienie tematu, natomiast to też możecie jeszcze wyedytować oczywiście. E, niemniej będziecie mieć pewien draft, nad którym możecie dalej pracować i takie infografiki w locie na pewno bardzo dobrze sprawdzą się w waszych mediach społecznościowych. No i oczywiście mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli kolejny rok wideo, a jak rok wideo i wideo i A I, to nie może zabraknąć kilku aplikacji także do tego formatu. Ja serdecznie polecam Wam przede wszystkim te dwie, czyli Lumen pięć, który na podstawie e, chociażby Waszego wpisu blogowego jest w stanie wygenerować Wam półautomatycznie wideo, taki skrót tego, co znajdzie na Waszym blogu, czy też Zubtitle, który nie dość, że dobierze dla Was automatyczne napisy w różnych językach, świetnie radzi sobie po polsku, to może także dokleić Wam te napisy do filmu, przeformatować to wideo i udostępnić Wam je w kilku gotowych formatach. A jeżeli o wideo i reformatowaniu, to jeszcze polecam zdecydowanie Wam aplikację Clap, która z takich materiałów jak chociażby to dzisiejsze nagranie jest w stanie wybrać najlepsze fragmenty, najciekawsze momenty z mojego wystąpienia i przeformatować je do kon-, do gotowych stories, na przykład żeby udostępnić je na innych mediach społecznościowych jak Instagram, czy być może TikTok. Jak tutaj widzicie na przykładzie jest Bartek, który na poprzedniej edycji LinkedIn Local Virtual stał na tej samej scenie.
A dzięki Klapowi wygenerowaliśmy kilka stories tylko z e, najważniejszymi fragmentami. No i media społecznościowe, Sharebee, LinkedIn Local Virtual, programy ambasadorskie, A I, to wszystko skłania się do e, ostatniej moich slajdów, a mianowicie do naszej Mai. Maja, czyli moduł sztucznej inteligencji w Sharebee, Sharebee, czyli pszczoły, które się dzielą. Myślę, że nazwy nie mogło być innej. E, zobaczcie, co potrafi Maja. Maja przede wszystkim jest powstała po to, żeby być takim asystentem waszych ambasadorów w waszych programach ambasadorskich. Maja przede wszystkim potrafi zainspirować. Mówi o tym, jakie są ciekawe na przykład dni, które można w jakimś kontekście biznesowym poruszyć na swoich profilach na LinkedInie. Chociażby Dzień Gumowej Kaczuszki, jego historia jest niesamowicie ciekawa. Więc Maja ma za zadanie zainspirować waszych ambasadorów do tworzenia też treści własnych, nie tylko wyręczać ich w tej sztuce właśnie. Ale jeżeli nie do końca ktoś czuje dzisiaj swoją wenę, chciałby um, jakichś nowych pomysłów na swoje posty na dany temat, Maja jest od tego, żeby właśnie w tym też pomóc. Wystarczy, że ambasador powie Mai, jaki temat go interesuje, ile tych pomysłów chciałby otrzymać i Maja te pomysły mu wygeneruje. Maja to nie jest oczywiście nasz autorski model sztucznej inteligencji, korzystamy z przeróżnych technologii, które agregujemy w jednym miejscu i dzięki temu dostarczamy najlepsze rezultaty właśnie dla waszych odbiorców. No dobra, macie już pomysł na treść, macie pomysł na posty. Co z tym dalej zrobić, jeżeli znów dzisiaj nie macie weny, jak napisać ten post? Mianowicie możecie poprosić Maję o stworzenie szkiców tych treści. Wystarczy, że powiecie jej znowu, być może temat, albo skopiujecie ten e, pomysł na post. Powiecie jej, jaki post chcecie, długi, krótki, średni, ile tych wariantów chcecie otrzymać, w jakim języku, e, czy ma dodać emoji, hasztagi, call to action i wiele innych funkcji. Maja przygotuje Wam taką treść właśnie. No i Maja jako model sztucznej inteligencji potrafi też yy, i dobrze sobie w tym radzi w parafrazowaniu i streszczaniu artykułów. Jeżeli napisaliście świetny tekst na bloga, wystarczy, że wkleicie tu swój link i zaznaczycie kilka informacji, a Maja przygotuje Wam kilka wariantów Waszych postów. W programach takich jak ten, który pokazywałem wideo wygenerowane z HeyGen, ważne jest też tłumaczenie tłumaczenie treści na lokalne języki, więc Maja oczywiście pomaga w tym tłumaczeniu. Tu korzystamy z technologii DeepL, który w mojej ocenie jest najlepszym tłumaczem dostępnym na dzisiejszym rynku. Maja także w tym samym miejscu potrafi przeanalizować sentyment tych postów, czyli zobaczyć, kto pisze neutralnie, pozytywnie czy negatywnie, a także ocenić czytelność czytelność tych postów właśnie na podstawie różnych wskaźników i jak ten tekst jest dostępny do zrozumienia dla normalnego zjadacza chleba. No i na koniec Maja oczywiście tworzy grafiki. Maja tworzy grafiki na zadany temat. Jednym kliknięciem można skopiować je do swoich postów i w ten sposób przygotować właśnie swoje publikacje na media społecznościowe. A co jeżeli Maja nie spełnia waszych oczekiwań? Wystarczy, że powiecie do niej nie, pani Maju, i Maja będzie poprawiała do skutku. Ja powoli kończę. Serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście zostali z nami do końca. Jedna prośba, nie publikujcie nigdy treści od A I bez Waszej kontroli. Ja wierzę w to, że ten human touch, to jajko, które wbijamy do tego ciasta, jest właśnie najważniejszym elementem, który będzie nas wyróżniał, więc zachęcam Was do tego, żebyście zostali stróżem jakości. Wielkie dzięki i do zobaczenia za chwilę w kamerze numer jeden.